Nie chwycę za rękę mamy, która obroni mnie od wszelkiego zła i niesprawiedliwości. Nie kupię sobie innego, lepszego, młodego życia, choćbym sprzedała wszystko, co mam.
Panie, czyli teraz wchodzą same cztery panie.
Po kolei tak było.
Siadają na krzesło.
Helenka, Dorota, Danuta.
Książeczka, którą trzymam w ręce, zawiera 90 wierszy. Widzom zostanie przedstawione 30 z nich. Ale te 90 wierszy to także wybór. Wybór spośród blisko 1000 wierszy, które napisała jedna kobieta przez 50 lat. Pani Romana jest pedagogiem z wykształcenia. Pisze wiersze od 50 lat. Pisze je do szuflady. Ma przy tym niezwykły dar przekazywania swojego pojęcia o życiu, o przemijaniu, o radościach życia, o chorobie, która ją dotknęła. Bardzo wyraziste, bardzo poetyckie, bardzo trafiające do sumienia.
Przebudzona tą straszną katastrofą, siadłam na łóżku cała zlana potem. Bezwiednie szukałam warkoczyków, obmacując bezradnie całą głowę. Przecież jeszcze przed chwilą je miałam, bo mama starannie je zaplotła. Więc wstałam, mimo ciemnej nocy, i poszłam się przejrzeć w starym lustrze. Byłam niemal zdziwiona, że z zaostrzonej szyby patrzy na mnie ktoś siwy, przygarbiony i karci mnie surowym spojrzeniem.